Cześć! Dzisiaj poruszę temat, który jest skierowany do właścicieli i menadżerów. Dlaczego warto zaczynać tworzyć wewnętrzne struktury I T w oparciu o współpracę z Software House'em? W tym filmie przygotowałem pięć powodów, które przekonają Cię do takiego podejścia. Lecimy z intro i zaczynamy. Argument numer jeden. Podczas budowania działu I T na samym początku potrzebować będziesz około stu do dwustu godzin miesięcznie dostępności różnych specjalistów I T. Grafika, projektanta, kodera, programisty, człowieka od serwerów, a i projekt manager by się przydał. To jest podstawowy zasób ludzki i czasowy, jaki musisz zarezerwować, aby Twoje projekty informatyczne ruszyły z miejsca. Załóżmy teraz, że Twój projekt prężnie się rozwija, a zapotrzebowanie na godziny w Software House rośnie. Co zrobić, gdy zapotrzebowanie na jednego specjalistę przekroczy sto dwadzieścia godzin miesięcznie? Co wtedy? Odpowiedź jest banalnie prosta. Obszar danego specjalisty możesz wcielić do swojej firmy, do swojej organizacji, zatrudniając odpowiednią osobę bezpośrednio u siebie. Taka strategia umożliwia Ci skalowanie i adaptację zasobów zgodnie z rosnącymi potrzebami. Daje Ci to pełnię elastyczności, która jest nie do przecenienia. Skalowanie zasobów zgodnie z potrzebami to jedna z największych zalet współpracy z Software House'em. Niezależnie od tego, czy Twój projekt aktualnie rośnie, czy przechodzi ciężkie czasy, możesz szybko dostosować dostępność specjalistów I T, co pozwoli Ci na płynne i efektywne zarządzanie zasobami, zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Drugi argument, o którym warto powiedzieć, to pewność. Software House to nie tylko firma, to niezawodni partnerzy, którzy nie odejdą, bo dostali lepszą ofertę współpracy. Tego rodzaju stabilność to bezcenna korzyść dla każdego przedsiębiorstwa. Niezależnie od sytuacji rynkowej, możesz być pewien, że Twoje projekty będą kontynuowane. Bez względu na to, co dzieje się na rynku, Software House dotrzyma swoje zobowiązania i zapewni Ci ciągłość działania. Kolejny punkt to ciągłość pracy. Czy zastanawiałeś się, co się stanie, gdy kluczowy członek Twojego zespołu I T nagle zachoruje lub pójdzie na urlop? Software House to struktura, która nie bierze zwolnień lekarskich. To firma, która działa nieustannie, bez względu na sytuację osobistą jej członków. Co oznacza to dla Twojego projektu? To, że praca nad nim będzie kontynuowana bez względu na okoliczności. Czwarty argument to oszczędności. Na początek przyjrzyjmy się kosztom związanym z zatrudnieniem nowego pracownika w I T. Musisz uwzględnić koszty sprzętu, koszty oprogramowania, miejsca pracy oraz oczywiście samej rekrutacji, która niejednokrotnie kosztuje tyle, co półroczne wynagrodzenie zatrudnionego specjalisty. Wszystko to sumuje się na całkiem spory wydatek. Współpracując z Software House możesz ominąć te koszty. Software House jest zespołem specjalistów, którzy już mają dostęp do niezbędnego sprzętu i oprogramowania. Nie musisz zatem inwestować w te elementy A to spore oszczędności. Dodatkowo nie musisz zapewniać biurka jako miejsca pracy. Software House pracuje dla Ciebie zdalnie, co oznacza, że oszczędzasz również na przestrzeni biurowej, którą możesz wykorzystać w bardziej efektywny sposób. Oszczędność finansowa to jedno, ale oszczędność przestrzenna w dzisiejszych czasach jest równie cenna. Piąty punkt to doświadczenie. Kiedy zatrudniasz nowego pracownika, zatrudniasz jednocześnie jego doświadczenie i wiedzę. Współpracując z Software House'em, zyskujesz dostęp do doświadczeń i umiejętności całego zespołu specjalistów. Software House to zespół, który ma doświadczenie we współpracy z wieloma firmami z różnych branż. To oznacza, że zyskujesz dostęp do rozwiązań, które sprawdziły się w różnych kontekstach, a to jest nieocenione, szczególnie w świecie I T, gdzie każdy problem wymaga unikalnego podejścia. Zastanów się, jak wiele możesz nauczyć się z doświadczeń innych. Dzięki współpracy z Software House możesz skorzystać z tego bogactwa wiedzy, nie ponosząc dodatkowych kosztów związanych ze szkoleniem pracowników. Zanim przejdziemy do podsumowania, chciałbym prosić Cię o kliknięcie przycisku subskrybuj. Pozwoli to na bieżąco śledzić moje filmy i nie przegapić żadnej nowości. Podsumowując, dzięki współpracy z Software House możesz zyskać dostęp do szeregu specjalistów I T, którzy są dostępni na żądanie i nie musisz ponosić dodatkowych kosztów związanych z ich zatrudnianiem i szkoleniem. To elastyczność, której potrzebujesz, aby skupić się na swoim biznesie. Co więcej, Software House oferuje stabilność i ciągłość pracy, co oznacza, że Twoje projekty są zawsze w dobrych rękach. To pewność, że Twoje projekty będą kontynuowane niezależnie od sytuacji rynkowej. Oszczędność to kolejna ważna zaleta współpracy z Software House'em. Nie musisz ponosić kosztów związanych z wyposażeniem pracowników w sprzęt i oprogramowanie niezbędne do pracy. To oszczędność nie tylko finansowa, ale także przestrzenna. Współpraca z Software House'em to doskonałe rozwiązanie dla każdego, kto chce budować efektywny, elastyczny i oszczędny dział I T. Niezależnie od wielkości Twojej firmy i skali projektów, z pewnością znajdziesz wiele korzyści w takiej współpracy. Dziękuję za to, że ze mną jesteś. Jeżeli uważasz, że ten odcinek jest cenny, kliknij łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.